Nie, to nie ten. To ten? To nie ten. Ale my szukamy z tej strony. Tu, dobra. 2, 3, prosto, prosto. I okej. I zobaczymy, czy dojedzie. Uważaj, bo będzie jechał robot teraz. Ale nie, nie, robot miał sam dojechać. I napotkał na troszeczkę.
Jak? Stasiu też? Stasiu, to zrobimy najpierw z tobą tą buźkę. Mamy kapelusz na buźce, to przyczep teraz ten kapelusz do buźki.
Patrz pani.
Teraz szukamy takie dwa zielone klocki.
Patrz. Podoba się.
Poszukaj takich dwóch zielonych klocków, ale dokładnie takie same.
Ludzi.
Brawo.
Patrz, to jest dinozaur.
Uuu, boję się. To co, Stasiu?
I to też jest.
Świetnie. A ten jak powinien być ułożony? Tak, tak czy tak? Spróbuj po tak, żeby pasował na... Jej, czyli pociąg to jest takie sterowanie naszym pociągiem. Sterujemy go za pomocą takich elementów. Czyli jak położymy czerwony element, to pociąg będzie wiedział, że ma zatrzymać się. Zobaczcie, tutaj ma taki X narysowany, prawda? X, czyli koniec. Czyli zatrzymujemy się, tak? Czyli czerwony kolor oznacza zatrzymywanie. Teraz sprawdzimy inny kolor. A słuchajcie, kolor zielony.
To może jechać.
Tak? No to sprawdzimy, co u nas oznacza kolor zielony. Czy pociąg potrafi też ten kolor, czy zna. I co zrobi na tym kolorze? Uwaga. Co zrobił pociąg?
Do tyłu.
Jedzie pociąg do tyłu, słuchajcie, czyli u nas też pociąg jedzie, zgadza się, ale u nas na zielonym kolorku ten pociąg będzie zawracał do tyłu, czyli będzie się cofał, tak?
A co?
Czyli zobaczcie, takie dwie strzałki w jedną i w drugą stronę oznaczają, że pociąg jedzie, ale zawróci się, jak najedzie na ten kolor, tak? No to słuchajcie, mamy jeszcze kolor niebieski, tak? Tutaj jest narysowana taka kropelka. To oznacza, że pociąg będzie, uwaga, sami zobaczcie, kładziemy pociąg na torach i uwaga,
Pije.
nabiera wody, tak? Czyli pociąg na niebieskim kolorze zatrzymuje się i nabiera wody. Słyszeliście takie bulgotanie trochę?
O ja się ja trzymał.
Dobrze, mamy jeszcze dwa kolorki, podajcie mi pociąg. Sprawdzimy kolor, który jeszcze nie był.
Ten.
Dobrze, biały. Słuchajcie, tu jest narysowane słoneczko, a tak naprawdę to będzie taka lampka.
Słoneczko.
To oznaczać będzie, że nasz pociąg zmieni tutaj kolorek, tak? Zaświeci mu się ten pasek, widzicie tutaj taki biały pasek, to jest jego lampka. I tutaj jak pociąg najedzie na ten kolor, to powinna mrugnąć lampka. I teraz to sprawdzimy sobie, uwaga.
Ja pokażę wszystkim, z jednej i z drugiej strony za chwilkę Wam pokażę, dobrze? Patrzcie uważnie. Słyszeliście? Takie pik i zapaliła mu się taka lampka tutaj. I pociąg zrobił pik. Ja puszczę teraz to w drugą stronę, zobaczcie. Widzicie?